Brawo, będzie pierwszy!
No żeby tam Krzyśkowi wstydu nie
Brawa, brawa, wielkie brawa, słuchajcie! Mamy pierwsze dziecko blisko mety!
To mor! To mor!
Brawo!
Pierwszy.
Dobra.
Brawo!
Brawo, jest, super!
Data urodzenia, pan mi powie?
Słucham?
Data urodzenia, jak się nazywa?
To żony się trzeba spytać.
No.
Wodę dajemy dzieciakom. Chodźcie po medale!
Nie przechodzimy. A, dobra, chodź. Czekajcie.
Trzymaj.
Przechodzimy.
Dziękujemy!
Wodę sobie weź, się napij wody. Weź sobie wodę.
E, dziękujemy panowie, pierwsze, drugie miejsce. Brawo. Brawo. Bardzo, bardzo gratulujemy. Serdecznie dziękujemy. Marku, Jacku, zapraszamy do wspólnego zdjęcia z e, uczestnikami Nordic Walking. Brawo.
Wielkie, wielkie brawa!
Wielkie brawa. Super. Bardzo, bardzo, bardzo gratulujemy. Super, dziękujemy bardzo. Jak to mówią, nadejszła wiekopomna chwila, że w dniu dzisiejszym Małgosia oraz Stanisław mają trzydziestą ósmą rocznicę ślubu.
Ósmą rocznicę ślubu! Wielkie, wielkie brawa!
Brawo, kochani! Ja myślę, że trzydzieści osiem lat pożycia małżeńskiego to jest no krok milowy. No bo wiadomo, teraz są takie czasy, że to ludzie się rozwodzą, rozchodzą po paru latach. Wy pokazujecie jednak, że miłość u was zwyciężyła. Stasiu, zapraszam na scenę. Stasiu ma taki mały prezencik dla Małgosi. Brawo! Sto lat, sto lat.
Niech żyje, żyje nam!
Sto lat, sto lat. Niech żyje, żyje.
Niech żyją, nam!
Żyją nam.
Niech żyją nam!
Niech żyją. Jeszcze raz, jeszcze raz. Niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Brawo, kochani.
Wielkie, wielkie brawa!
Brawo. No, Stasiu, powiem ci, że jeżeli chcesz mikrofon, to już ci dajemy mikrofon. I zaraz e, powiesz parę słów do mikrofonu. Raz. Poczekaj. Do góry.
Witam, witam kochani. Powiem tak, nie wierzyłem do, początkowo, że żona się, jakby powiedzieć, zgodzi na ten bieg dzisiejszy. Pierwszy jej bieg w życiu taki, No taki, no już nie mówię o medalu, <laughs> ale na medal u- ukończyła i się cieszę bardzo.
Od czego trzeba zacząć, spokojnie.
I chciałbym jej podziękować za te trzydzieści osiem lat i jeszcze spędzić z nią, no myślę, że to jest realne, trzydzieści osiem następne, no bo dopiero mamy pięćdziesiąt dziewięć lat, także jeszcze te trzydzieści osiem to babcia jej żyła sto dwa lata, także <laughs> dziękuję i kocham cię, kochanie.
Jesteście młodzi, Brawo, brawo, bardzo dziękujemy, Stasiu. Małgosiu, bardzo, bardzo gratulujemy i myślimy, że naprawdę Stasiek dotrzyma słowa. Tak. Słuchajcie, kochani, przy namiocie Świata Rowerów można wesprzeć chorą na raka Atę Połkart. W jej walce z nowotworem piersi e, zapraszamy e, na ciasta, degustację ciast. Można tam wrzucić parę złotych, troszeczkę ją wesprzeć. Słuchajcie, zapraszam serdecznie. Jest to nasza koleżanka, nasza znajoma, e, z którą współpracujemy już ładnych parę lat. Także zapraszam do pod namiot Świat Rowerów. E, wesprzyjmy, naprawdę, parę złotych, to nie jest coś strasznego. A jej się na pewno to przyda. Bardzo serdecznie zapraszamy. Wojtek Matak i Laura Stryjek, zapraszamy.
Nie ma mnie. Dwa, trzy, dwa, trzy, dwa, trzy.
Więc Laura jest, jeszcze czekamy na Wojtka. Wojtuś, śmiało zapraszamy serdecznie.
Słuchajcie, godzina piętnasta trzydzieści, wszystko idzie zgodnie z naszym programem. Jeszcze chwilka, jeszcze momencik, będziemy tutaj Was razem wspólnie startować. No i mamy piętnastą trzydzieści, słuchajcie, no to odliczamy od dziesięciu. Zapraszam, puśćcie muzykę. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, start i ruszyli! Ruszyli, proszę Państwa, ruszyli zawodnicy wspaniale. No i cóż, Ruszyli, zadowoleni, walczą z pierwszą przeszkodą, a to jest piach tutaj po drodze. Spory piaseczek, ale wszyscy nasi zawodnicy wspaniale sobie dają radę z tą przeszkodą. Jak nie na dwóch kółkach, to podbiegną. No i to najważniejsze. Dobra zabawa jest najważniejsza, drodzy moi. Także oczekujemy teraz wykonania pierwszego kółka w wykonaniu zawodników z kategorii C trzy i zawodniczek z kategorii D trzy. Jeszcze jedno, jeszcze jedno do przejechania, masz jeszcze jedno, wielkie gratulacje.
Brawo! Brawo!
Walczymy do końca, dziewiąteczka. Jeszcze kawałeczek macie i wjeżdżacie na drugie okrążenie. Drugie okrążenie, wszystko, że tak powiem, będzie koniec, koniec
Brawo! Super! Uwaga, redukcja piach
Dawaj, dawaj, brawo, dawaj!
Super! Brawo!
Dawaj, Gaba!
Jest. Brawo, brawo, wielkie brawa, wielkie brawa, walczy do końca. Brawo. Wielkie brawa dla Michała. Brawo! Tak jest, mocno do końca. Brawo, brawo. Gratulacje serdeczne, medal pamiątkowy, uściśnięcie dłoni, woda. Bardzo serdecznie dziękujemy w imieniu zawodnikom.
Chodźcie, dziewczynki. Zrób cześć. Gratuluję, brawo. Brawo. Zaraz będziecie mieli czas, poczekajcie, niech dostaną nagrody. Słuchajcie, kochane, bardzo gratulujemy. Bardzo, bardzo dziękujemy, że byłyście, że jechaliście na rowerkach. Super. Super. I pierwsze miejsce Oliwia Wróblewska. Bardzo dziękujemy. No, czas dla fotoreporterów, dla mamusi i tatusia, brawo. Wielkie gratulacje.
Następni zawodnicy. Bierzemy na trzecie kółko, walczymy tam, walczymy. Jeszcze troszeczkę, jeszcze troszeczkę. Następny zawodnik, numer jedenaście. Brawo, brawo dla ciebie. Dawaj, słoniu, tak jest.
Masz trochę wody, resztę musisz pójść, bo kuleje.
Gratulacje, Jacuś.
Dzięki.
Gratulacje. Proszę bardzo wodę. Proszę bardzo wodę i gratulacje moje. Gratulacje.
Wielkie, ogromne gratulacje.
Umęczył nas, co? Tak?
Czekamy. Witamy serdecznie. Witamy serdecznie i serdecznie dziękujemy za możliwość organizacji tak wspaniałego wydarzenia w dniu dzisiejszym. Oczywiście nie mogło być inaczej. E, zaczniemy od dziewcząt. Dziewcząt kategoria D dwa. E, zapraszam serdecznie. Zaczniemy od trzeciego miejsca. Na trzecim miejscu zapraszamy Julianna Kramska. Zapraszamy bardzo serdecznie. Wielkie brawa, Julianko, dla Ciebie. Wielkie brawa. Zapraszamy na trójeczkę. Na trójeczkę. Na dwójeczkę. Zapraszamy Adrianna Bader-Strzała, Trafamily Sport Team. Gratulujemy Wam bardzo serdecznie, dziewczyny. Wielkie gratulacje za osiągnięty dzisiaj wynik. Drobne upominki. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za obecność z nami tutaj dzisiaj na festiwalu, na tych zawodach rowerowych. Gratulacje, gratulacje. Uścisk ręki. Chwila dla fotoreporterów, drodzy Państwo. Julianna Kramska, Adrianna Bader-Strzała i Aleksandra Dorsz. Kategoria D dwa. Wielkie gratulacje, wielkie gratulacje dziewczyny. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Z również tej kategorii, kategoria C dwa. Trzecie miejsce. Dominik Macura. Zapraszamy Dominika na trójeczkę. Wielkie, wielkie gratulacje. Dominik, zapraszamy. Na trójeczkę. Zapraszamy, dwójeczkę. Zapraszamy Adriana Mirkowskiego z U K S A M P Wiktoria Radzymin. Adrian, wielkie gratulacje. Dwójeczka jest twoja. A rywalizację w tej kategorii zdominował Adrian Wróblewski, proszę Państwa. Zapraszamy serdecznie Adriana. Adrian na jedyneczce. Gratulacje, gratulacje. Adrian Wróblewski, Adrian Mirkowski i Dominik Macura. E, wielkie gratulacje, chłopcy, dla Was. Super gratulacje. Uścisk dłoni, drobna pamiątka, puchar. Oprócz tego każdy otrzymał piękne, naprawdę fajne medale pamiątkowe. Bardzo dziękujemy, bardzo dziękujemy Wam, drodzy rodzice, również, że dzisiaj przybyliście tutaj ze swoimi dziećmi, żeby bawić się razem wspólnie z nami. Jeszcze raz Adrian Wróblewski, Adrian Mirkowski i Dominik Macura. Wskoczcie na jedyneczkę, chłopcy, będzie super pamiątkowe zdjęcie. Będzie się można pochwalić, może gdzieś w gazecie będziecie mogli zobaczyć swoje zdjęcie. Dziękujemy Wam bardzo serdecznie. Adrian Wróblewski, Adrian Mirkowski i Dominik Macura. A my przechodzimy do dziewcząt w starszej kategorii. I tutaj dwie dziewczynki ze sobą rywalizowały. Na dwójeczkę zapraszam Gabriela Pruszyńska, Fundacja Morsy Wołomin. Brawo, brawo! Brawo, brawo, brawo dla Gabrysi. Ze wspaniałym czasem pokonała ten dystans, a na jedyneczkę zapraszam Ola Dzięcioł. Ola Dzięcioł, zapraszam. Pierwsza, pierwsza, pierwsza wjechała. Również ze wspaniałym czasem Ola na jedyneczkę. Zapraszamy, oczywiście uścisk dłoni.
Proszę bardzo, proszę bardzo. Taka feta, taka feta tylko tutaj, drodzy. Tylko podczas pierwszego festiwalu biegowego. Wielkie gratulacje dziewczyny. Proszę bardzo. Aleksandra Dzięcioł i Gabrysia Pruszyńska. Brawo!